Siema!
Trzech kumpli.
Kocham was.
Jedna praca.
Wyluzuj.
Zero ogarnięcia.
Dajesz.
Pracoholicy powracają na Comedy Central od 2 czerwca.
Marzenia procentują, jeśli spełniasz je z GoDreams, nową bezpłatną usługą banku BNP Paribas. Odkładasz w niej na marzenia tak jak lubisz i dodatkowo możesz zyskać z oprocentowaniem promocyjnym do 8% w skali roku. Tak działa Bank Dobrych Decyzji. Bank BNP Paribas.
Komfort, któremu nikt się nie oprze. Nowy Citroen EC3 Aircross już od 299 zł netto miesięcznie z dopłatą w programie Nasze Auto.
Skoda 4x4 to wolność i przestrzeń. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4.
Skoda.
Tak to już jest, gdy opłaca się bezpiecznie jeździć. A opłaca się, bo w Link 4 dobrzy kierowcy dostają tysiące nagród. Jesteś dobrym kierowcą? Dołącz do Link 4.
Razem z pasją stolarską ojciec przekazał mi sekret. Aby zachować trwałość, każde drewno potrzebuje właściwej ochrony. Drewnochron to ekspert w dbałości o drewno. To sprawdzona jakość i ceniona od pokoleń najwyższa trwałość.
Drewnochron. Stosuję i polecam. Dominik Strzelec.
Klucze są. Teraz tylko cała reszta i jesteśmy w domu. Na początek lamele, farba i specjalista do spraw przytulności rusza do pracy. Galopem. Sądząc po reakcjach, pełen sukces. Jeszcze ogród, ale mam od tego ludzi. Bo żeby się zrelaksować, to najpierw trzeba się dobrze urządzić.
Szukasz czegoś do domu? Znajdziesz to na Allegro w kategorii dom i ogród. Jak tak, to Allegro.
To jest reklama pralki Haier o technologii utrzymującej świeżość Twojego prania pozostawionego w bębnie do 12 godzin. Nazywa się Ultra Fresh Air i eliminuje wilgoć i bakterie. Haier. Technologie, które zmieniają Twoją codzienność.
Przeceny XXL w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, ekspresy, lodówki, roboty sprzątające w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert
Redukuj 10 oznak starzenia w miesiąc. Krem Revitalift Laser z proretinolem, kwasem hialuronowym i witaminą C. Redukuje zmarszczki, ujędrnia, rozświetla. Widoczne rezultaty. Krem Revitalift Laser od L'Oréal Paris.
Teraz w Play. iPhone 16 ze sterowaniem aparatem robi genialne zdjęcia w mgnieniu oka. W ofercie z abonamentem najtaniej w Play.
Przejdź do Play. Teraz iPhone 16 najtaniej w Play w ofercie z abonamentem, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Bo w Media Expert taniej masz. O tak, taniej masz.
Mega okazja w Media Expert. Nowoczesne i wszechstronne blendery kielichowe Tefal. Na przykład pierwszy blender personalny Tefal Blend Up z programami kulinarnymi, dedykowany tryb cichy, ponad 100 przepisów w aplikacji Tefal, duża moc blendowania 1000 watów. Teraz z kodem rabatowym za jedyne 399 zł.
Bo w Media Expert taniej masz.
Nowy pupil w domu? Tomek tak jak ty kocha zwierzęta i ma dla ciebie super ofertę. Mokra karma dla kociaka Gourmet Gold 85 gramów za 2 zł i 62 grosze przy zakupie 12 sztuk. Odkryj więcej produktów dla pupila w każdym wieku w sklepach stacjonarnych. Maxi Zoo.
Aeroprostownica Dyson Airstrait suszy i prostuje mokre włosy, wykorzystując szybki przepływ powietrza zamiast gorących płytek. Mocny i skupiony strumień powietrza w kontrolowany sposób suszy i jednocześnie prostuje włosy. Oszczędza czas bez kompromisu dla efektu i zdrowia włosów. Uzyskaj naturalnie prostą i pełną objętości fryzurę bez uszkodzeń termicznych.
Teraz w Media Expert aeroprostownica Dyson Airstrait z kodem rabatowym o wartości 200 zł taniej.
Bo w Media Expert taniej masz.
Jak sfinansować zakup wymarzonego mieszkania? Wejdź na otodom.pl, skorzystaj z bezpłatnego wsparcia ekspertów i miej poczucie dobrze podjętej decyzji. Otodom. Adresujemy marzenia.
Kiedy jest jeszcze tak wiele do odkrycia, dobrze jest wiedzieć, od czego zacząć. Dzięki 55 latom badań naukowych Royal Canin stworzył precyzyjne rozwiązania żywieniowe dostosowane do unikalnych potrzeb kotów i psów na każdym etapie życia. Sprawdź karmę Royal Canin na zooplus.pl. Twój ekspert w dziedzinie produktów dla zwierząt.
Zaraz zwariuję w tej szafie.
Patrz na to.
A gdzie na wakacje?
No i o to chodziło.
Następnym razem ty robisz za przynętę.
Raz, dwa i wakacje. Travelplanet.pl.
Już jestem. Tylko dla ciebie. Nowy w 100% elektryczny Dolphin Surf o mocy 156 koni mechanicznych. Dostępny już od 399 zł netto miesięcznie.
To normalne, że czasem trzeba odświeżyć salon.
Wtedy warto sięgnąć po pożyczkę gotówkową Banku Millennium. Weź pożyczkę Millennium w apce i wybierz raty dopasowane do Twoich potrzeb. RRSO 11,23%. Bank Millennium.
Wspólne mieszkanie to dzielenie się przestrzenią, żeby każdy mógł być sobą.
Realizuj plany z bankiem PKO SA, tym z żubrem. Weź pożyczkę w naszym banku i działaj śmiało. RRSO 10,35%. Bank PKO SA.
Czas na zabawę z przyjaciółmi.
Ale wchodzę, rozdawaj. Na wyjazdach trzeba grać, takie jest prawo. Wchodzę. Wchodzę. Niech ktoś wybierze.
Zwycięzca bierze wszystko.
Zgoda. Można jeść jedną ręką. Nie chcę grać.
Przyjaciele. Od poniedziałku do piątku o 17 w Comedy Central.